Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i jesteśmy z powrotem w Lifeless Planet. Tutaj skończyliśmy ostatnio nasz odcinek i naszą przygodę. Mamy taki specjalny dopalacz załadowany. Wiemy, że jest jakiś portal, przez który widać świat obcych i prawdopodobnie tam się będziemy teraz udawać. Ale też wiemy, że tutaj jakiś taki dziwny stwór udający kobietę, potem się rozdzielający na dwa pnącza też cały czas jest i to akurat nie jest fajne. To jest trochę przerażające. No dobra, słuchajcie, spróbujemy teraz tam przeskoczyć. Okej, udało się. I zobaczymy, co tym razem zadzieje się w odcinku i gdzie nas tutaj doprowadzą te wszystkie tropy, ślady i ścieżki. Także jeśli jesteście ciekawi, to oczywiście zostańcie, oglądajcie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, na razie tutaj, jak widać, przeskakuję z jednej struktury kamiennej na drugą. Tam myślałem, że coś się świeci, jest takie jaśniejsze, ale może mi się tylko wydaje. I teraz skaczemy tu i pędzimy dalej tu. Tak jest. Jedna rzecz tylko teraz mnie zastanawia, bo frut. Dobra, no muszę chyba tam iść na górę, bo jak tutaj skoczę, to raczej na pewno się zabiję. Kurde, te czerwone pnącza, jak one mnie tutaj troszkę niepokoją. O, tam jest zielone światło. Wejdźmy tędy. Zawsze to mieć lepiej przewagę wysokości, wiecie o co chodzi. Dobra, ale chyba muszę... Dziwna sprawa. Muzyczka dosyć dziwna. No nie, to jest tam na dole, kurczę. Ej, tu są te czerwone, które łapią. Trzeba jakoś je tutaj ominąć.
O. A co to? No dobra, znaleźliśmy kwarc. No nie wierzę, że mam tam doskoczyć, słuchajcie. No proszę bardzo, ależ doskoczyłem, fantastico. Tylko co mi to da? O, czekajcie. Tam jest zielona, ale to... Nie no, to szliśmy chyba tędy. No tak, bo to tam w dół schodzi. Dobra, tu jesteśmy przy tym. Okej, czyli trzeba było tu się jakoś dostać. Nie wiem, jakim cudem się dostałem, ale się dostałem i o to chodzi. Idziemy w takim razie dalej do przodu. Tu są jakieś struktury tego typu rzeczy. Tam coś jest. I my tam dojdziemy. Mało akcji, no nie? Tak też wam się wydaje, że powinno być trochę więcej. Coś tu powinno się jeszcze zadziać ciekawego. A na razie to tylko tak chodzimy po nocy. Chodzenie po nocy samo w sobie może być całkiem ciekawe, ale chyba nie do końca o to chodzi w takiej grze. No nie, serio? Kościaki. Zobaczcie, ludzkie szczątki. Wiszą kościotrupy.
Okej, czyli informację mamy taką, że Rosjanie nie przeżyli, a my podążamy za tą dziwną kobietą. Ale wiecie co? Zobaczcie, tu jest dużo tych szkieletów. To znaczy, że ci koloniści opuścili tamto miasteczko i musieli tędy iść. No, na to wygląda. Dobra, kolejna informacja.
Это говорит доктор наук на мох субстанцию, покрывавшую поверхность планеты. Эти организмы были основным источником питания местных растений.
Okej, dobra, to już się trochę wyjaśniło.
И когда они вымерли, вместе с ними вымерла и жизнь на всей планете.
Wychodzi na to, że na Syberii w 1974 odkryli portal Rosjanie.
То есть вымерло большинство жизненных форм.
Przetransportowali tym portalem jakieś różne przedmioty, rzeczy, no i oczywiście ludzi na tą planetę.
Некоторые организмы остались, и они подверглись ужасным мутациям.
Ona na początku wydawała się zdatna do zamieszkania, była piękna, pełna życia i tak dalej, ale okazało się, że ta planeta umiera.
Они жадны до любой пищи. Мы потеряли почти всю нашу колонию по милости этих существ.
Jest jakiś wirus, coś
Даже в данный момент, когда я делаю эту запись, они подступаются к нам.
i generalnie planeta umiera, a niektórzy ludzie zaczynają mutować.
Мы отошли к самой высокой точке восточного ущелья. Мы надеялись добраться до древних электростанций.
No i niestety całą kolonię szlag trafił.
Но это слишком опасно. Я не знаю, как долго мы сможем продержаться.
Okej. No dobra, ale jak całą kolonię trafił szlag, to teraz pytanie, co to jest za kobieta? Może to jest po prostu obcy z tej innej planety, który chce pomóc. Czy coś tutaj ciekawego jest? Nie. Zobaczcie, ten zielony glut się tam ciągnie. No dobra, to wygląda na jakąś oczywiście pozaziemską strukturę. Okej, nie mamy już tego czegoś w plecaku, ale za to mamy coś takiego. No to słuchajcie, zagadka generalnie trochę się rozwiązała. Wiemy, skąd ci Rosjanie się tu wzięli i o co tutaj chodziło na początku.
No dobra, czyli to zostało zbudowane na pewno nie przez Rosjan, ale zostało to, wychodzi na to, że zamknięte w momencie, kiedy Rosjanie chcieli do tego jakoś w jakiś sposób dotrzeć. Problem polega na tym, że ta noc już jest za długo. <laughs> Bo ja tu kurde już nic nie widzę, o co tu biega. No dobra, słuchajcie, chyba trzeba teraz będzie ruszyć tą ścieżką zielonej ektoplazmy. <laughs> Pamiętacie, w Ghostbusters była ektoplazma, tylko ona tam była chyba zielona nawet, albo pomarańczowa, już nie pamiętam. Nie, zielony glut chyba tam był, tak. No dobra, mamy dzień. Znowu nas jakoś przeniosło w dziwne miejsce, bo przecież tu powinna być ta konstrukcja obcych, a jej nie ma. Ale no dobra, lećmy dalej. No to przejście nocne, no sami musicie przyznać, trochę nudnawe było. Serio? No i teraz się okaże, czy ona nam pomoże. Zobaczcie, ona ma znak tutaj, sierp i młot. Tak mi się wydawało, że to był sierp i młot. Ale ma energię jakąś taką moc. Ma zieloną moc i nas uwolniła. No to ewidentnie
She saved me. But for what purpose?
jest po naszej stronie. To dobrze. Jak jest po naszej stronie i ma jeszcze moc rozwalania tych glutowatych rzeczy, znaczy tych nie glutowatych, tych badyli, to jest bardzo dobrze. To jakieś papiery. No takie notatki mówiące o tym, że ten świat się właśnie zmienia, że jest coraz dziwniejszy, że tam jakiś, bo to jakaś kobieta pisała, że jej syn właśnie poszedł do lasu i po prostu jakaś tam roślina go chlasnęła. Kurna, znowu ty. Ale ja mam przyjaciółkę, która ma zieloną moc i ci nakopię. Nie boję się ciebie. Dawaj, chodź tu. Chodź tu, leszczu. Idę do ciebie.
Chodź tu, dziadu jeden. No dobra, no nie bałem się go. <laughs> A, czekajcie, bo... No nie, dobra, chyba zginąłem, bo myślałem, że mnie przeniosło w jakąś inną lokalizację. Ale dobra. Gościa się nie bałem. Do niego poszedłem. Chciałem mu nakopać. No dobra, on teraz tu widzę zniknął. Okej, on sobie tutaj tak się zastanawia, czy jest to jakby wytwór tej kobiety, która kontroluje w jakiś sposób te rośliny, że one przybierają jej kształt i w ten sposób chce ona nas doprowadzić gdzieś. Czy to jest może po prostu jakaś mutacja, która ciągnie nas w pułapkę? Myślę, że za chwilę się dowiemy. Wielki korzeń przed nami. Dead Forest, czyli umarły las. Zobaczymy. No dobra, czyli się generalnie zachwycamy nad tym, jaka ta planeta kiedyś była piękna i fantastyczna, a teraz jest schrzaniona i do bani. Dobra, idziemy sobie tędy. Zaraz pewnie mnie coś złapie za nogę, za rękę, nie wiem. A tu mogę w górę patrzeć, tam nie mogłem, a tu mogę. Dobra, was to ja ominę, bo wy to jesteście jacyś tacy dziwni. Myślę, że tędy trzeba iść. Dobra, mamy zielone kamulce. Weźmy sobie jeden, bo podejrzewam, że zaraz będziemy mieli gdzieś tutaj jakąś elektrownię, power station. Trzeba będzie coś tam na prąd zrobić. Może tu? Może jednak nie tu. Chyba trzeba wrócić i pójść tam w drugą stronę. Tak podejrzewam. Chyba, że może tu?
No nie, raczej chyba też nie tu. Dobra, to idziemy sobie w tą stronę. I tam chyba trzeba do góry teraz pójść. Tak obstawiam. Coś tutaj jest? Nie, tu nic nie ma, to może tam. Też nie tam? O, no tędy elegancko. No dobra, idziemy dalej do góry. Tam coś nas ominęło? Nie bardzo. Chmury, właściwie nie chmury, to mgła. Mam wrażenie, trochę bardziej gęstnieje. Ale i to przejdziemy. Okej. Informacja, że w dalszym ciągu wykrywa jakąś tą obcą formę życia. Ale tutaj nie mogę się ruszyć nigdzie. No dobra, chyba nie tędy droga. Musimy poszukać chyba innej. Okej, ale innej drogi to poszukamy już w kolejnym odcinku. Więc trzymajcie kciuki, a ja Wam życzę spokojnego, miłego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.